Today we will be learning Polish as we listen to the fragment of the book. Today we will listen to Marcin Zwicha, Rzeczy, których nie wyrzuciłem. Translating that, it's things I didn't throw away. This book has been awarded several times and it's one of the best books of the past years. And many people love it, basically for its humor. And I will read the fragment with humorous sentences. I hope you like it and enjoy it. I translate some of the words and explain everything. Że to jestem ja? No, skoro tak mnie widzisz. Nie była łatwym odbiorcą laurek, nie była łatwym modelem. Właściwie pod żadnym względem nie było z nią łatwo. W czwartej klasie mieliśmy zadanie: opisz swoją matkę, a raczej mamę, bo szkoła lubowała się w zdrobnieniach. Boże, odpuść mi, bo napisałem: moja matka ma ciemne włosy i jest raczej tęga. Dzieci mają inne pojęcie na temat miar i wag. Pani od polskiego ważyła sto kilo i, i podkreślała zwrot raczej tęga. Przycisnęła długopis z taką siłą, że przepiłowała papier. Na marginesie wyryła słowa: nie powiedziałabym. Matka rzadko zgadzała się z systemem edukacji, ale wtedy była zadowolona. Poza tym miała to, co zacni współobywatele określali jako mhm. Podkreślam, zacni. Mniej zacni nigdy nie mieli problemów z wymową. W ostentacji jej rysów było coś zbijającego z tropu. Miała mhm wygląd. Wygląd osoby, która ma mhm, mhm pochodzenie. A jakie pochodzenie? Mhm. Uff. Powinien istnieć specjalny znak interpunkcyjny. Graficzny odpowiednik skurczu krtani. Przecinek się nie nadaje. Przecięty klin na złapanie oddechu, a tu potrzebny jest typograficzny węzełek, wybój albo potknięcie. Ciężka sprawa z takim wyglądem. Miałem znajomego, który używał określenia N nie jest niepodobny do Jerzego Kosińskiego. Przy czym N wcale nie musiał przypominać sławnego pisarza. Mógł być, powiedzmy, brzułkowatym, poczciwym, bez obroży bryczesów i pejcza, obdarzonym jednakże wyraźnym mhm. Trzymając się tej terminologii, moja matka też nie była niepodobna do Jerzego Kosińskiego. Teraz to ja jestem stara Żydówna, powiedziała któregoś dnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. W istocie była, była wtedy młodsza niż ja dzisiaj, ale fakt, miała mhm, mhm, że hej.
And now let's listen to this once again, but this time with subtitles translating the content of the fragment I've just read to you. Że to jestem ja? No, skoro tak mnie widzisz. Nie była łatwym odbiorcą laurek, nie była łatwym modelem. Właściwie pod żadnym względem nie było z nią łatwo. W czwartej klasie mieliśmy zadanie: opisz swoją matkę, a raczej mamę, bo szkoła lubowała się w zdrobnieniach. Boże, odpuść mi, bo napisałem: moja matka ma ciemne włosy i jest raczej tęga. Dzieci mają inne pojęcie na temat miar i wag. Pani od polskiego ważyła sto kilo i, i podkreślała zwrot raczej tęga. Przycisnęła długopis z taką siłą, że przepiłowała papier. Na marginesie wyryła słowa: nie powiedziałabym. Matka rzadko zgadzała się z systemem edukacji, ale wtedy była zadowolona. Poza tym miała to, co zacni współobywatele określali jako mhm. Podkreślam, zacni. Mniej zacni nigdy nie mieli problemów z wymową. W ostentacji jej rysów było coś zbijającego z tropu. Miała mhm wygląd. Wygląd osoby, która ma mhm, mhm pochodzenie. A jakie pochodzenie? Mhm. Uff. Powinien istnieć specjalny znak interpunkcyjny. Graficzny odpowiednik skurczu krtani. Przecinek się nie nadaje. Przecięty klin na złapanie oddechu, a tu potrzebny jest typograficzny węzełek, wybój albo potknięcie. Ciężka sprawa z takim wyglądem. Miałem znajomego, który używał określenia N nie jest niepodobny do Jerzego Kosińskiego. Przy czym N wcale nie musiał przypominać sławnego pisarza. Mógł być, powiedzmy, byczółkowatym, poczciwym, bez obroży bryczesów i pejcza, obdarzonym jednakże wyraźnym mhm. Trzymając się tej terminologii, moja matka też nie była niepodobna do Jerzego Kosińskiego. Teraz to ja jestem stara Żydówna, powiedziała któregoś dnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. W istocie była, była wtedy młodsza niż ja dzisiaj, ale fakt, miała mhm, mhm, że hej. The audio transcription will be available in the description of this video, and it will be translated there as well if you want to study it in depth. Thanks for listening, thanks for joining us today, and see you in the next lesson.